Dobrze, kochani, robimy part 3 i zadanie drugie. Basia miała 10 zł. Na bilet autobusowy wydała połowę tych pieniędzy. Ile złotych Basia wydała na bilet? Odłóż pętlą odpowiednie monety. Oblicz, ile złotych zostało Basi. Wiemy, że Basia miała 10 zł. Czyli możemy sobie już napisać, że 10 zł na bilet autobusowy wydała połowę tych pieniędzy, czyli musimy podzielić na połowę. I ile? Na 5, bo 5 razy 2 to 10. Ile złotych Basia wydała na bilet? Odsącz pętlą odpowiednie monety. Zapraszam na part 4.